Witam w kolejnym dniu i dzisiaj kolejne wersety biblijne mówiące o imieniu Pana naszego, o tym, że pierwsi chrześcijanie wzywali to imię. A jaki sens ma wzywanie tego imienia, to zapraszam na mój blog Słowo na Dziś, gdzie przedstawiam relacje z zawodów, które odbyły się jeszcze w Starym Testamencie, tam są opisane w tamtych czasach. Zorganizował te zawody prorok Eliasz. To były zawody wzywania imienia swego Boga. On startował przeciwko czterystu pięćdziesięciu kapłanom, którzy wzywali Baala, a on miał wzywać imienia, które było zapisane literami J H W H. Zapraszam do tego blogu, tutaj się przekonacie, że wzywanie, w ten przykład Wam pomoże zrozumieć, że wzywanie imienia Boga to po prostu modlitwa do Niego, prośba. A dzisiaj chciałem zwrócić uwagę na nawrócenie Pawła, na to, kiedy został oślepiony i do niego został skierowany Ananiasz, sta-, starszy mężczyzna. I on dostał widzenie, Pan mu się przedstawił z poleceniem, żeby poszedł, odszukał Pawła i go uzdrowił. <clears throat> Paweł też dostał takie widzenie, że właśnie on przychodzi i go uzdrawia. I tak w dziewiątym rozdziale Dziejów Apostolskich, a czternasty werset, mamy zanotowane słowa, jakie Ananiasz wypowiada do Pana, bo jakby nie rozumie, dlaczego akurat tego człowieka mówi, że wiele złego on wyrządził. I czytamy tam: ma także upoważnienie od arcykapłanów, aby tutaj uwięzić wszystkich, którzy wzywają imienia Twego. Czyli miał uwięzić tych, którzy modlą się do Pana naszego Jeszu. To było według judaizmu, to było po prostu przestępstwo. I później, kiedy Paweł się nawraca, czytamy z kolei zdziwienie ludzi, którzy widzą, jak on głosi o tym imieniu. I czytamy w Dziejach Apostolskich ten sam rozdział, dziewiąty a dwudziesty pierwszy werset. Wszyscy zaś, którzy go słuchali, zdumiewali się i mówili: czy to nie ten, co prześladował w Jerozolimie tych, którzy wzywają imienia tego? I po to tu przyszedł, aby ich w więzach odprowadzić do arcykapłanów? Tak, on przyszedł aresztować tych, którzy wzywają imienia Pana naszego Jeszu, a sam nawrócił się i zaczął wzywać tego imienia. I jak powiedział też Pan, wiele musiał wycierpieć dla tego imienia. Ale też zaniósł je na krańce świata. Tak więc dwa kolejne wersety, które poświadczają o tym, że pierwsi naśladowcy Chrystusa wzywali imienia Pana, czyli modlili się do Niego po prostu. Zapraszam jutro na kolejne wersety.